Cześć, witam wszystkich, z tej strony Domowy Językoznawca. Zapraszam na trzecią już część materiału o językach używanych w Europie Wschodniej. W poprzednich częściach omówiliśmy w zasadzie prawie wszystkie języki słowiańskie i jeszcze kilka innych języków. Tak więc czas zapełnić wszystkie białe plamy, które jeszcze mamy na mapie. No dobrze, a zatem omówiliśmy języki słowiańskie, oprócz jednego, do którego jeszcze wrócimy. Omówiliśmy język grecki, który był tutaj jeszcze przed migracjami Słowian. A czy mamy tu jeszcze jakieś inne języki, które były używane jeszcze zanim Słowianie opanowali większą część tego fragmentu Europy? Oczywiście, że tak. Przykładem takiego języka jest rumuński, jedyny język romański we wschodniej Europie, zajmujący wysokie czwarte miejsce w naszej klasyfikacji pod względem liczby użytkowników. Język ten przetrwał tu jeszcze od czasów Imperium Rzymskiego. Jest to język romański, czyli kontynuuje łacinę używaną w starożytnym Imperium Rzymskim. To znaczy istnieją tak naprawdę dwie teorie. Jedna mówi, że język ten kontynuuje łacinę, którą mówiono tutaj za czasów starożytnego Rzymu. Druga teoria głosi, że Rumuni to potomkowie ludzi, którzy ściągali na te tereny z całego obszaru Półwyspu Bałkańskiego, spychani tutaj przez migrujących Słowian. Być może mamy tak naprawdę do czynienia z jakąś kombinacją tych dwóch teorii. W każdym razie Rumuni już od VI wieku byli otoczeni przez Słowian, co odzwierciedla się w bardzo dużych wpływach słowiańskich w języku rumuńskim. Dużo zapożyczeń, jak również używanie alfabetu słowiańskiego do zapisu języka kiedyś, no bo teraz rumuński używa już alfabetu łacińskiego, ale historycznie, tradycyjnie był to alfabet słowiański. Przez pewien czas nawet uważano mylnie, że rumuński jest językiem słowiańskim. W XIX wieku, gdy następuje rumuńskie odrodzenie językowe, Rumuni, można powiedzieć, odkrywają na nowo swój związek z łaciną, swój związek z tradycją Imperium Rzymskiego, dokonują reformy językowej, pozbywają się wielu zapożyczeń słowiańskich, wprowadzając na ich miejsce nowe wyrazy z francuskiego czy też włoskiego, aby upodobnić jak najbardziej swój język do swoich romańskich korzeni. Rezygnują również z alfabetu słowiańskiego i przechodzą na zapis alfabetem łacińskim. Rumunia w 1878 uzyskuje niepodległość, ucieka spod panowania tureckiego i od tamtej pory rumuński jest językiem państwowym w Rumunii. Obok Rumunii mamy jeszcze takie nieduże państwo jak Mołdawia, a język mołdawski mógłby zająć 20. miejsce na naszej liście. Mógłby, ponieważ nie jest znów do końca pewne, czy taki język w ogóle istnieje. Rozwój językowy tego obszaru jest bowiem tożsamy z rozwojem języka rumuńskiego. Mówiąc o historii języka mołdawskiego do 1812 roku, mówimy po prostu o historii języka rumuńskiego, bo to jeden i ten sam język. W 1812 ma miejsce znamienne wydarzenie, to znaczy obszar Mołdawii zostaje wdzielony do Imperium Rosyjskiego.
Dokonuje się podział. Terytorium dzisiejszej Rumunii zostaje w Turcji, a dzisiejsza Mołdawia przechodzi pod panowanie rosyjskie. Od tamtej pory te dwa obszary językowe rozwijają się już inaczej. To znaczy, kiedy rumuński dokonuje romanizacji słownictwa i przechodzi na alfabet łaciński, w mołdawskim nic takiego się nie dzieje. Natomiast Rumuni w dalszym ciągu uważają ten obszar za rumuńskojęzyczny. Gdy niepodległa już Rumunia zaczyna mieć zakusy na przyłączenie tego obszaru, Rosja wyciąga kartę języka mołdawskiego i gra na odłączenie języka mołdawskiego od języka rumuńskiego, żeby nie utracić tych terenów. Rumunia zdobywa terytorium Mołdawii po I wojnie światowej, ale po II wojnie światowej zmuszona jest oddać je ponownie Związkowi Radzieckiemu. Utworzona zostaje tutaj Mołdawska Republika Sowiecka, która następnie w 1991 roku, gdy upada Związek Radziecki, odzyskuje niepodległość. W konstytucji tego kraju został wpisany język mołdawski, jednak historia tego języka toczy się dosłownie na naszych oczach. Zaledwie kilka miesięcy temu, w marcu 2023 roku, ustawowo ogłoszono zaprzestanie używania określenia język mołdawski we wszystkich państwowych dokumentach i aktach prawnych. Zamiast tego ma być używane po prostu określenie język rumuński. Tak więc czas pokaże, czy za 50, za 100 lat dalej będziemy mówić o języku mołdawskim, czy już tylko o jakiejś mołdawskiej odmianie języka rumuńskiego. Kolejny język, który był tutaj, zanim pojawili się Słowianie, to język albański. Jest to język jeszcze starszy, pochodzi sprzed czasów Imperium Rzymskiego. Jest on pozostałością prawdopodobnie tak zwanej bałkańskiej grupy języków indoeuropejskich. Tak jak mówimy dzisiaj o językach słowiańskich czy romańskich, tak kiedyś, dawno istniała jeszcze grupa bałkańska, która w dużej mierze zaginęła na skutek rozprzestrzeniania się łaciny na Bałkanach. Przetrwał jednak język albański i wykazał się dużą odpornością na obce wpływy, ponieważ nie pozwolił się ani zromanizować, ani zeslawizować. Co prawda występuje w nim bardzo duża liczba pożyczek romańskich z łaciny oraz później słowiańskich, jednak nie jest on niewątpliwie ani językiem romańskim, ani słowiańskim, lecz należy do zupełnie innego zgrupowania. Albański również dostał się pod panowanie tureckie, wtedy to właśnie Albańczycy przyjęli islam i tak jak pozostałe narody w XIX wieku rozpoczęli starania o uzyskanie niepodległości. Udało się to w 1913, kiedy język albański został językiem państwowym. Albania nie jest jednak jedynym państwem w Europie, gdzie mówi się po albańsku. Drugim z tych państw jest Kosowo. Kosowo odłączyło się od Serbii w roku 2008. Nie wszystkie państwa w Europie uznają Kosowo za niepodległe. 90% mieszkańców Kosowa porozumiewa się po albańsku. Na tej podstawie odłączyło się też ono od Serbii. Historycznie Kosowo należało do Serbii. Była to jedna z ważniejszych prowincji państwa serbskiego. Jednak później na skutek różnych procesów zasiedlona została przez ludność albańską. Skomplikowany temat, myślę, że w szczegóły wejdziemy przy innej okazji.
No, ładnie nam się ta mapa zapełnia, ale wciąż mamy jeszcze na niej białe plamy, musimy je więc wypełnić. Kolejnym językiem jest język węgierski na miejscu ósmym. Nie jest to język indoeuropejski, należy do grupy ugryjskich z rodziny uralskich. Z tego też powodu brzmi inaczej niż otaczające go języki indoeuropejskie, co można zauważyć na pierwszy rzut oka, czy też ucha bardziej. Węgrzy byli ludem koczowniczym, który przybył tu w końcówce IX wieku. Osiedlili się na Nizinie Węgierskiej i stworzyli własne państwo. I tutaj na pewno mogą się nasunąć porównania z Bułgarią. Jak już wspominałem, Bułgarzy również byli koczowniczym plemieniem, które przybyło tutaj ze wschodu. Jest jednak zasadnicza różnica. Bułgarzy po przybyciu do Bułgarii zatrzymali swoją nazwę, ale zaczęli mówić po słowiańsku, a więc przyjęli język ludności, na której terenach się osiedlili. Węgrzy natomiast nie tylko zatrzymali swoją nazwę, ale też sami narzucili swój język ludności mieszkającej na terenach, gdzie się osiedlili. Państwo węgierskie przejściowo było silne, przejściowo znikało z mapy Europy, czy to wcielone do Turcji, czy Austrii, ale język węgierski cały czas pozostawał relatywnie silny. XIX wiek zastał Węgrów w ramach Cesarstwa Austrii. Dość szybko, bo już w 1867 udało im się wywalczyć przekształcenie Austrii w dualistyczne państwo Austro-Węgier. Państwo to było znacznie większe terytorialnie niż dzisiejsze Węgry. Oto pokazane na mapie granice Węgier sprzed 1918 roku. Austro-Węgry przegrywają I wojnę światową, a Węgry zmuszone są do podpisania fatalnego dla nich traktatu w Trianon, na mocy którego muszą oddać większą część swojego terytorium sąsiednim państwom. Wówczas żyło na tych terenach około 10 milionów Węgrów. Po 1918 roku 3 miliony z nich znalazło się poza granicami państwa węgierskiego. Czyli tak naprawdę co trzeci Węgier znalazł się pod obcym panowaniem. Do dzisiaj mamy duże, silne mniejszości węgierskie w Słowacji, Ukrainie, Rumunii i Serbii. I do dzisiaj w polityce węgierskiej przejawia się motyw tego niesprawiedliwego według nich potraktowania ich po I wojnie światowej, rozdania sąsiednim państwom terytorium węgierskiego z tak dużą liczbą ludności węgierskiej. Tutaj też powiemy sobie o ostatnim języku słowiańskim na naszej liście, na miejscu 14. O języku słowackim, który specjalnie został wcześniej pominięty. Na ten teren zamieszkany przez zachodnich Słowian przybyli już w X wieku właśnie Węgrzy i od tamtej pory Słowacja wchodziła w skład Węgier. Przez długi czas tereny te nazywano po prostu określeniem Górne Węgry. Słowacja jest to termin wymyślony już później w celu podkreślenia, że jest to ziemia słowiańska, a nie węgierska, używany w XIX wieku podczas odrodzenia narodowo-językowego, gdy Słowacy myśleli o zrzuceniu panowania węgierskiego. Udało się to w 1918 roku, kiedy utworzono wspomnianą już przy okazji Czech Czechosłowację. Słowacy zamienili więc związek z Węgrami na związek ze zdecydowanie bliższymi im kulturowo Czechami.
Jednak przynajmniej w pierwszych latach to zdecydowanie Czesi dzierżyli palmę pierwszeństwa w Czechosłowacji i język czeski miał tam zdecydowanie lepszą pozycję. Niepodległa Słowacja to rok 1993. W tymże roku Czechosłowacja podzieliła się na Czechy i Słowację. Na szczęście przebiegło to w pokojowy, bezkrwawy sposób. Od tamtej pory słowacki ma status języka państwowego. Zostały nam do omówienia jeszcze trzy kraje tutaj na północnym skrawku mapy i w pewnym sensie jest to symboliczne, że właśnie ten obszar zostawiamy na koniec, bo był to zawsze obszar niejako peryferyjnie położony względem głównych ośrodków kultury w Europie. To tutaj jako ostatnie najpóźniej też dotarło chrześcijaństwo, które w swoim czasie było wyznacznikiem postępu cywilizacyjnego. No więc spójrzmy na trzy języki, które tutaj mamy. Trzy niewielkie języki. Język litewski, 16. miejsce na liście. Niewielkiej w sumie grupie etnicznej Litwinów udało się w XIII wieku stworzyć wielki organizm polityczny o nazwie Wielkie Księstwo Litewskie. Było to możliwe na skutek niejakiej próżni politycznej, która wytworzyła się na tych terenach po upadku ord tatarskich. Na mapie zaznaczony przybliżony największy zasięg terytorialny Wielkiego Księstwa Litewskiego. Mówiliśmy sobie o tym już, że Litwini weszli na te tereny, zanim zdążyli to zrobić Moskale. Jednak w początkach Wielkiego Księstwa Litewskiego było to państwo pogańskie, cywilizacyjnie stało ono niżej niż ziemie ruskie, na które wkroczyło. Podobnie było później po Unii z Polską w 1385 roku. Kultura polska stała wyżej od litewskiej, zatem język litewski nie był zdolny, żeby rozprzestrzenić się na tak dużym obszarze. Mało tego, arystokracja litewska, warstwa panująca w tym kraju, najpierw się zrutenizowała w dużej części, czyli przyjęła język ruski, a następnie nastąpiła jej polonizacja, czyli przejście na używanie języka polskiego. W XVIII wieku Litwę spotkał taki sam los jak i Polskę, czyli zabory. Terytorium Litwy znalazło się pod panowaniem rosyjskim. Gdy w XIX wieku zaczęło się litewskie odrodzenie narodowo-językowe, wymierzone ono było, co ciekawe, przede wszystkim w Polaków, ponieważ mimo że Polska również znajdowała się wtedy pod zaborem rosyjskim, to właśnie polski, a nie rosyjski był największym zagrożeniem z perspektywy języka litewskiego. Wiele set lat politycznego związku ze stojącą wyżej kulturą polską spowodowało, jak już wspomnieliśmy, polonizację litewskich elit. Polska i Litwa razem znalazły się pod zaborami, ale podczas gdy Polska posiadała wiele tysięcy szeroko uświadomionej narodowo warstwy szlacheckiej, stanowiącej oparcie dla języka polskiego, tak Litwa takiej warstwy nie posiadała, ponieważ jej dawna arystokracja w swej większości już dawno się spolonizowała i walczyła teraz o przetrwanie języka polskiego, a nie litewskiego. Litewski był więc w XIX wieku językiem o takim statusie jak na przykład czeski czy słoweński, używany głównie na wsiach i wśród niższych warstw ludności.
Litwa, tak jak pozostałe państwa bałtyckie, uzyskała niepodległość w 1918 roku. Niestety utraciła ją po II wojnie światowej, wcielona do Związku Radzieckiego. Ponownie uzyskała niepodległość po jego rozpadzie w 1991. Znajdujący się na 18. miejscu na liście język łotewski należy obok litewskiego do grupy języków bałtyckich. O ile jednak litewski jest niesłychanie archaiczny, o tyle łotewski jest dość postępowy, dość znacznie się zmienił na przestrzeni lat, w przeciwieństwie do litewskiego. Przypisywane jest to szerokim kontaktom z językami bałtofińskimi, jak na przykład leżący na północ estoński, czy język liwski, kiedyś szeroko używany na terenie dzisiejszej Łotwy, obecnie już praktycznie wymarły. Na pewno język liwski doczeka się oddzielnego materiału. Łotwa nie ma dużych tradycji państwowych. W zasadzie można powiedzieć skrótowo, że teren ten był od wieków obszarem rywalizacji między żywiołem niemieckim w postaci zakonu kawalerów mieczowych. Było to coś podobnego do dobrze znanego nam zakonu krzyżackiego. Państwo polsko-litewskie przez jakiś czas panowało tutaj, następnie Szwecja, aż w końcu teren ten został zdobyty przez Rosję. Podobnie jak w przypadku litewskiego mamy odrodzenie narodowo-językowe w XIX wieku i utworzenie niepodległej Łotwy w 1918 i później po raz drugi w 1991. Ostatni język, o jakim sobie powiemy, zajmuje jednocześnie ostatnie miejsce na naszej liście. Jest to język estoński, około 1 miliona użytkowników. Jest to język uralski, podobnie jak język węgierski, należący do języków bałtofińskich. Podobnie jak w przypadku Łotwy, na terenie Estonii przez lata toczyła się rywalizacja między szeregiem państw o panowanie nad tym obszarem i ponownie Rosja okazała się wyjść zwycięsko z tej rywalizacji. W XIX wieku zadziało się to, co zadziało się wtedy w całej Europie. Estonia w 1918 uzyskuje niepodległość utraconą podczas II wojny światowej i od 1991 roku estoński językiem państwowym w Estonii. Tym samym nasza mapa zapełniła się w całości już. Dzięki za tę wędrówkę, bardzo się cieszę, że wytrzymaliście ze mną aż do końca. Jeszcze myślę, że wrzucę jakieś takie krótkie podsumowanie z najważniejszymi wnioskami z tych rzeczy, które sobie omówiliśmy we wszystkich trzech częściach. Trzymajcie się bardzo ciepło, pozdrawiam serdecznie, cześć!